Legendarny cykl, legendarna seria, ale czy legendarna odsłona? Gra, na którą prawie już nikt nie czekał, a to co dostaliśmy było, no właśnie, czym? Tak, mam dzisiaj dla was Gothica bez Gothica, czyli Arcanie. Tytuł różniący się niemalże wszystkim od swojego protoplasty, uproszczony, a zarazem wykastrowany ze wszystkiego, co pokochali fani tej serii. Pytanie, czy Gothic bez piranii mógł się udać? Zaciekawiłem, no to kolejny raz zacznijmy przygodę z bezimiennym.
Siema, mam dzisiaj dla was grę, do której, no cóż, zbierałem się od dłuższego czasu, no bo wiecie, przecież to Arcania Gothic, ale nie do końca krab, ale czy na pewno? I tak, poprzednie odsłony znajdziecie w opisie. Tak czy siak, zacznijmy od początku, zacznijmy od historii powstania.
Założenia czy tam pierwsze zwiastuny były naprawdę obiecujące. System walki poprawiono, dało się łączyć kombosy, dało się szybko zmieniać broń krótką na długą, a jednocześnie mogło nas atakować tylko dwóch przeciwników.
A do tego wszystkiego wspaniałe i niezapomniane dialogi.
Za grę odpowiada Spellbound i dostali naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Po pierwsze, jowood nie chciał słyszeć o jakichkolwiek błędach w grze, a po drugie, nie zapominajmy o tym, że twórcy w gruncie rzeczy zajmowali się nie swoją serią.
Co do obietnic, no cóż, błędów dużych nie było, więc jakiś tam plus jest, ale za to wszystko, dosłownie wszystko zostało wykastrowane ze wszystkiego.
Dialogi nie są złożone, odkrywcze czy jakkolwiek wybitne, ba, nawet kamera zastyga, by nic przypadkiem się tutaj nie wysypało. Talenty, które miały być czymś, co znaliśmy z części pierwszej, były zwyczajnym do bólu drzewkiem.
Nawet wychwalana walka z postaciami niezależnymi, która miała się tutaj pojawić, no cóż, po prostu nie występuje.
Wszechobecne otaczające nas niewidzialne ściany są nawet przy brzegach wody, bo tak, nie da się tutaj pływać. Taka prozaiczna rzecz w RPGach jak przesuwanie czasu, czytaj spanie, tutaj nie występuje, a jedyne co możemy to poleżeć sobie w łóżku, pytanie tylko po co?
Nawet nie będę wspominać o profesjach, no bo one nie występują.
A w gruncie rzeczy to wszystko przez wydawcę, no bo najzwyczajniej w świecie bał się wypuścić tak niedopracowany produkt jak Gothic 3, a tym bardziej jak Zmierzch Bogów. Co prawda gra za dużo błędów to nie miała, więc cel został osiągnięty, ale no jakim kosztem gry wypranej z jakichkolwiek mechanik, tym bardziej boli to, że tych obecnych od części pierwszej.
Fabularnym wprowadzeniem do Arcanii jest dodatek do Gothica 3.
Fakt jest zrobiony na kolanie podczas czekania na dworcu na PKS-a do Wygwizdowa, no ale jest. Akcja gry dzieje się 10 lat później, a król Rhobar III podbijał co się tylko dało z rąk orków. Pewna kobieta wręcza mu amulet śniącego, który miał schować, no ale zabiegany władca odkładał to na później, co poskutkowało przeciekaniem amuletu i opętaniem jego samego.
W rezultacie postradał zmysły, a podejmowane przez niego decyzje można byłoby określić jako mocno średnie.
My w tej części wcielamy się w bezimiennego, ale niedobrze nam znanego już z jedynki, z dwójki czy z trójki, a innego ziomeczka bez imienia. Nasz cel w zasadzie jest banalny, zemsta, tyle i aż tyle. Ale jak zakończy się ta historia, no to pozostawiam już wam do odkrycia.
No to co, nadszedł czas na gameplay.
Po wybraniu poziomu trudności i wprowadzeniu wcielamy się w króla Robara. Powiem to tak, pierwsze wrażenie z gry jest inne, że tak to nazwę i od objęcia w nasze władanie postaci czuć, że jest to gra taka trochę gumowata.
Walka, jak i eksploracja jest taka ociężała, ale z drugiej strony wszystko jest takie bardzo intuicyjne.
My z łatwością radzimy sobie z wrogami, z mechanikami i brniemy dalej z misją. Chwilę później wcielamy się już w naszego niemalże bezbronnego i lichego pasterza bez imienia. I cóż, początek jak to początek, czyli nauka sterowania, okiełznanie mechanik i tym podobne.
Niestety sam samouczek jest turbo nudny, a zadania, jakie dostajemy, są po prostu bezsensowne, takie jakieś proste, takie.
Chwilę później, czytaj po jakiejś godzince, po wydarzeniach fabularnych dostajemy się do właściwej lokacji i jest inaczej w porównaniu do tego, co znamy z poprzedników.
Główny trzon gry różni się od poprzednika i opiera się on tutaj na takich, nazwijmy to, mini arenach.
Dostajemy pewien obszar, gdzie mamy bestie, jak i wrogów, zadania główne i poboczne, znajdźki i fragmenty do swobodnej eksploracji. Po ukończeniu ostatniego zadania z osi fabularnej gra przenosi nas do kolejnego obszaru i tak w koło Macieju aż do napisów końcowych. Tak, jest to totalną odwrotnością jak w Gothicu 3, ale patrząc na to z innej perspektywy, mamy tą przysłowiową marchewkę na kiju, a historia ładnie nas prowadzi przez całą wyspę.
I tak, jest to też zabiegiem upraszczającym grę, które wpływa pozytywnie na nowego gracza.
Same misje, czy to główne, czy poboczne, są niestety w większości FedExami. Idź, coś znajdź, coś przynieś, kogoś uratuj, coś lub kogoś zlikwiduj. Jak to w Gothicu, naszym jedynym środkiem lokomocji są nasze giry, ale również od zawsze były tutaj wszelakie teleporty. Tak, Arcania ma rozsiane po całej mapie specjalne niebieskie pola, które potrafią nas teleportować, ale jak to działa, no to sam do końca pewien nie jestem. Stajemy we wskazanym miejscu, a portal przenosi nas do innego portalu obok w danej lokacji.
I nie, sami nie wybieramy, który ma być to portal. Jest to po prostu inny, sąsiedni, który
Finalnie poskutkowało to u mnie tym, że dreptałem wszędzie pieszo.
A jak wypada reszta? No cóż, jest różnie.
Pod koniec gry twórcom trochę zabrakło pomysłu, no bo walki jest aż za dużo, po prostu gdzie się człowiek nie odwróci, to musi z kimś walczyć, co zwyczajnie zaczyna nudzić. Praktycznie od samego początku gry widać, jak bardzo jest ubogi zasób twarzy, nawet gębę ważnej postaci, jaką jest ojciec naszej Luby, widzimy kilkukrotnie. Już nie będę wspominać o takich pierdołach, że da się okraść skrzynię NPC na ich oczach, czy na przykład lutując skrzynię, gdy atakuje nas przeciwnik, a on sobie grzecznie zaczeka, aż skończymy łupić.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że fani Gothica, że fani tej serii takie właśnie mankamenty wychwycą w momencie.
A to wszystko pokazuje nam tylko, że Arcania to nie jest typowy RPG, nie jest to gra wymagająca, a taka luźna przygoda, coś dla szerszego grona odbiorców.
Końcówka, a precyzując ostatni przerywnik filmowy, daje nam do zrozumienia, że to jeszcze nie koniec naszych przygód. Czytaj dodatek.
Historia to bezpośrednia kontynuacja podstawki, a wygnany demon zmienił tylko miejsce lokalizacji. Ponownie wcielamy się w bezimiennego z Arcanii i co jest dużym plusem, możemy wczytać poprzedni save z naszym dopakowanym bohaterem.
I tutaj plusy dodatku się kończą.
Fabularnie jest średnio, jak nie bardzo średnio. To, co tutaj dostajemy, to chamskie DLC, a wydarzenia z dodatku to książkowy przykład na to, jak nie robić rozszerzeń. W skrócie, dostajemy się do pewnej jednej większej lokalizacji. Musimy trochę pofedeksować, by otworzyć konkretne drzwi, a tam pokonać złego. I tyle. Dodatek jest turbo krótki, w zasadzie nie ma tutaj nic nowego, a jedyne, co go wyróżnia, to sekwencje, gdy sterujemy kimś innym, czytaj dwa razy.
A czekaj, czekaj, czekaj. Jest jeszcze jeden nowy przeciwnik. Są to laski z dużymi, <laughs> wiecie czym.
Natomiast samo domknięcie historii jest płytkie, niesatysfakcjonujące i pozbawione większej głębi.
I teraz nasuwa się pytanie, czy warto zagrać w Arcanie? No cóż, jest to Gothic dla każdego, ale czy to dobrze?
Gra została uproszczona gdzie się tylko dało, żeby tylko zwyczajny gracz był zadowolony, no i żeby gra nie sypała błędami. Niestety, dla fanów serii odbiór był totalnie inny. Gothic ma być Gothiciem, ma być toporny, ma być wymagający i, no właśnie, nie taki.
Osobiście, jako fan jedynki, jako fan dwójki, rzecz jasna Nocy Kruka, no cóż, Arcanią troszeczkę byłem zawiedziony, no bo tych ograniczeń, tych uproszczeń, tego no blokowania gracza najzwyczajniej w świecie jest za dużo.
Z drugiej strony to Gothic średni, ale jednak, a znajome bestie i przede wszystkim nasi przyjaciele to tylko potwierdzają. Delikatnie, ale jednak coś w sobie ta gra ma, mimo dużej ilości wad, minusów, niedociągnięć, chciałem ją ukończyć, chciałem zobaczyć, jak ta historia się zakończy. Fabularnie od połowy Arcania potrafi zaciekawić, może nie jest to jakiś majstersztyk, no bo do ideału brakuje mu kilometr, ale mimo wszystko nie oceniam spędzonego czasu z tą grą jako stracony.
Niestety, kolejnym problemem jest uruchamianie samej gry na PC-tach.
Na konsolach ponoć jest spoko, ale PC w tym przypadku to najgorsza platforma do ogrania. Wprawne oko zauważy, że sam dół, że dół gry jest przycięty, a to z prostego powodu. Ja grałem tak, w oknie, no bo innej opcji nie ma. Ba, gra na dzień dobry się po prostu nie odpala i wywala błąd i trzeba się troszeczkę nakombinować.
I tak, link z pomocą jak uruchomić znajdziecie w opisie.
A na koniec zostawiam was z pytaniem, tak naprawdę co wy myślicie, co sądzicie o Arcanii? Jest to totalny gniot niewarty waszego czasu, czy może jednak gra, którą powinien poznać każdy fan Gothica?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do Was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam Was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się, do następnego i cześć!
Podobno burzowe kruki to plujące ogniem olbrzymki ze stalowymi melonami. Ale prawda jest taka, że po prostu wiedzą, jak cię załatwić, nie?